Parę słów do mikrofonu. Jaki ładny. Nie będzie słów. <grytów> Kurwa. ręcznie. Zapraszam wszystkich, którzy grają na zbiórkę. w Bardzo proszę. A ja mam się gierę, że mam coś tu wiek bości, są też dwa kawały drzewa. Jeden róższy, drugi krótszy. A dlaczego nasz kolega drużynowy przed zbieg wystudowy? Samy go uruchomać wszystkiego najlepszego bardzo. Wyszłam bardzo proszę jeden. Dziękuję nie, że ja arenos, jaunek, ja hatten, bardzo. Ja tylko Ja Bardzo mnie to cieszy. Dziękuję wszystkim. Jak kto ma prostą rękę. Dziękuję Dziękuję. Ja będę trzymał. Tak żeby tak było. nie każdemu wystarczy. To siekaj jednak, Majko, w Tipman 98 na torcie. A5. Na piątka. Eee, a piątka Na pierwszą markę. <gry> się rozwala. Jak wszystko w tych rękach. Kurwa, nie pomyśleliśmy, że wchodzimy do gorącej wody. Tam nie mam pana na Aha, a to coś jest? Aha, to biegnie. <śmienia> <śmienia> <sobie>, <śmienia> <śmienia>

Dobra Nie, Nie umi złapać ostrości na tobie. O bo ci za tych krzaków mnie tak ciorali strasznie no. bo mówiłem Byłeś na urodzinach Najpierw urodzinach Gdzie ty byłeś teraz? Wyjebane mógł. Ja nie pamiętam. No, <laughs>